Serdecznie witam na moim kanale Korrektes Deutsch Lernen. Dzisiaj dowiesz się, jak się poprawnie odmienia czasownik essen, czyli jeść. Podam Ci również kilka przykładów z tym czasownikiem oraz kilka typowych zwrotów, może niektórych nawet jeszcze nie znasz. Zaczynamy! Najpierw liczba pojedyncza. Ich esse, ja jem. Du isst, ty jesz. Er isst, on je. Sie isst, ona je. Es isst, ono je. Zobacz, że w liczbie pojedynczej w pierwszej osobie ich esse nie ma żadnego problemu. To jest forma całkiem regularna. Natomiast w drugiej osobie liczby pojedynczej i w trzeciej osobie liczby pojedynczej jest szczególna forma isst. I ona jest taka sama zarówno dla drugiej osoby du, tak jak i dla trzeciej osoby er, sie, es, isst. Liczba mnoga. Wir essen, my jemy. Ihr esst, wy jecie. Sie essen, oni jedzą. Oraz forma grzecznościowa Sie essen, czyli sie tutaj pisane z dużej litery. Zobacz, że w drugiej osobie liczby mnogiej esst również nie ma żadnego problemu. Żeby może było łatwiej do zapamiętania, pierwsza osoba w liczbie mnogiej wir essen i trzecia osoba w liczbie mnogiej sie essen mają taką samą formę. A jeżeli sie napiszemy z dużej litery, będzie to oznaczało pan je, albo pani je, albo państwo jedzą. A oto przykłady. Ich esse, ja jem. Na przykład ich esse gern Pizza. Ja chętnie jem pizzę. Ich esse kein Fleisch. Ja nie jem mięsa. Du isst, ty jesz. Du isst gern Pommes. Chętnie jesz frytki. Du isst viel Gemüse. Ty jesz dużo warzyw. Er isst, on je. Er isst gerne Pizza. On je chętnie pizzę. Er isst viel Gemüse. On je dużo warzyw.
Sie isst, ona je. Sie isst gern Pizza. Ona chętnie je pizzę. Sie isst viel Gemüse. Ona je dużo warzyw. Es isst, ono je. Es isst viele Süßigkeiten. Ono je dużo słodyczy. Es isst gern Obst. Ono je chętnie owoce. Wir essen. My jemy. Wir essen viel. My jemy dużo. Wir essen gern Käse. My jemy chętnie ser. Ihr esst. Wy jecie. Ihr esst viel Obst. Jecie dużo owoców. Ihr esst viel Fleisch. Jecie dużo mięsa. Sie essen. One jedzą albo oni jedzą. Sie essen viele Eier. One, oni jedzą dużo jajek. Sie essen wenig Fleisch. One, oni jedzą mało mięsa. Sie essen oznaczać może pani lub pan je, albo państwo jedzą. Tutaj sie jest pisane z dużej litery, niezależnie od tego, gdzie się znajduje w zdaniu. Sie essen gern Eis. To może oznaczać pani je chętnie lody lub pan je chętnie lody, albo państwo jedzą chętnie lody. I tutaj jeszcze jedna wskazówka. Jeżeli sie znajduje się na początku zdania, to jest również pisane z dużej litery, tak jak to inne sie. I wtedy forma czasownika wskazuje na to, jaki jest to zaimek osobowy. Czy oznacza on ona, czy oni, one. Pierwszy przykład. Sie isst gern Gemüse. Tutaj po czasowniku essen, czyli po jego formie isst, rozpoznajemy, że to zdanie można przetłumaczyć ona je chętnie warzywa. Drugi przykład. Sie essen viel Obst. To zdanie może oznaczać one jedzą dużo owoców lub oni jedzą dużo owoców. Rozpoznajemy to po formie essen. Jeżeli się do kogoś zwracamy i jest to forma grzecznościowa, można to zdanie również przetłumaczyć jako pani je dużo owoców albo pan je dużo owoców oraz państwo jedzą dużo owoców.
A na koniec kilka zwrotów z czasownikiem jeść, może są dla Ciebie nowe. Na przykład wollen wir essen gehen? Oznacza idziemy coś zjeść. Ich würde gern etwas Warmes essen. Oznacza chciałbym lub chciałabym zjeść coś ciepłego. Iss oznacza jedz, czyli jest to forma rozkazująca. Aha, i jeszcze coś. Mówiliśmy tutaj o słówku pizza i na zdjęciu jest również pizza. Chciałam tylko jeszcze powiedzieć, że pizza w liczbie pojedynczej jest, a w liczbie mnogiej może mieć formę die Pizzas albo die Pizzen. Obydwie formy są możliwe i poprawne. I to już wszystko na dzisiaj odnośnie czasownika essen. Jeśli macie pytania, tematy, których nie rozumiecie lub które Was interesują, piszcie na mój adres mailowy korrektes-deutsch-lernen@gmx.de, a ja spróbuję Wam pomóc. I nie zapominajcie, am Ende wird alles gut. Dziękuję bardzo, do usłyszenia.